Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Wywiadu z Gwiazdami, a w dzisiejszym odcinku będę gościła pana Łukasza Orbitowskiego. Poczekamy sobie na początku, aż powoli każdy dołączy na spokojnie, no i później bardziej naszego gościa przedstawię. Jest mi bardzo miło, że jesteście razem wspólnie z nami dzisiaj. No i temat dzisiejszego wywiadu również dowiecie się później. Widzę, że pan Łukasz do mnie już tutaj dołączył, więc postaram się go tutaj zaprosić. Myślę, że
Nie wiem, czy mnie widać.
widać i dobrze słychać. Witam bardzo serdecznie.
Fajnie, fajnie, fajnie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry pani.
Zanim zaczniemy, oczywiście ja pana bardzo serdecznie witam. Jest mi bardzo miłe, że mogę tak wspaniałego gościa dzisiaj go, gościć. No i oczywiście, jak dzisiaj miewa panu dzień, zanim zaczniemy?
Mi dzień miewa pracowicie. Ja zazdroszczę wszystkim młodym pewnego rodzaju swobody, ponieważ ja jestem w tym momencie w całości zaangażowany w różnego rodzaju dziwne projekty i spędzam czas na Zoomach. Wy mieliście zdalne nauczanie, może też pamiętacie, więc ja mam zdalne nauczanie <laughs> cały czas. Siedzę i rozmawiam na temat różnego rodzaju przedsięwzięć i tak mi mija dzień. Nie napisałem dzisiaj właściwie <laughs> ani słowa. Jestem pisarzem, który nie pisze.
No i dzisiaj o tym również będziemy się opierać. No i chyba można powiedzieć, że jest pan już gotowy. Możemy zaczynać?
Tak, tak. Tak, tak, oczywiście.
Na dzisiejszym odcinku Wywiadu z Gwiazdami goszczę pana Łukasza Orbitowskiego, wspaniałego pisarza, również pisarza grozy, jak i fantastyki.
To, to było dawno.
Tak, ale dzisiaj też troszeczkę wrócimy do tamtych czasów. Również yy, zaczniemy też temat nagród, ale również programu, który również ja sama kiedyś oglądałam. No i takie pytanie, takie pierwsze, które zacznie nasz dzisiejszy odcinek, to właśnie jak to u Pana się zaczęło, że zaczął Pan jednak swoją przygodę z pisaniem książek?
Y- Odpowiem, ja się czuję naprawdę seniorem, bo mam świadomość, że pani jest bardzo młodą osobą. Y- Otóż ja chciałem opowiadać historię, po prostu. Ja mam potrzebę fantazjowania, chciałem snuć opowieści i gdybym teraz miał dwadzieścia lat, to pewno miał, pisałbym pasty na, na Facebooku albo miał kanał na YouTubie z jakimś storytellingiem. Są takie kanały, gdzie ludzie opowiadają historię. Albo poważnie bym się zaangażował w film, scenariopisarstwo, w takie rzeczy, ale e, przepraszam, muszę wypuścić kota. Tu jest, tu jest kot Cezar, mogę wam w ogóle pokazać kota Cezara. Nie wiem, czy jest kot Cezar w jakikolwiek sposób widoczny.
Muszę go dać mu wolność. I, ale nie miałem, nie miałem specjalnej, specjalnie innych możliwości, jak zająć się literaturą, bo w czasach mojej młodości nie było ani YouTube'a, ani Facebooka, a praca w filmie, czy kręcenie nawet amatorskich filmów było zupełnie poza moim zasięgiem. Teraz każdy ma telefon, którym może coś nakręcić. Dostęp do kamer filmowych, kiedy zaczynałem, był bardzo ograniczony, to znaczy nie było mi na to stać, więc z racji tego, że do pisania za wiele nie trzeba, no to zacząłem pisać i zostałem już przy tym zawodzie po prostu. No. Wykonuję go od dwudziestu lat.
I tutaj, tutaj również się kłania pytanie, czy takie najtrudniejsze chyba, które najczęściej się właśnie pojawiało do Pana, to bardziej fantastyka czy groza? I tutaj było takie pytanie.
To mi się wywalił, wywalił telefon, musimy go postawić, ale nie mogę. Jeszcze jedna próba, tu mam taki, taki, takie ustrojstwo i może na tym stanie, ale też nie stanie. Muszę go trzymać w ręce, trudno. Fantastyka jest częścią grozy, znaczy groza jest częścią fantastyki. No te moje opowiadania, opowiadanka i pierwsze powieści były horrorami, gdzie działy się nadnaturalne wydarzenia, więc to jest fantastyka. Ludzie to rozgraniczają z niezrozumiałych dla mnie przyczyn, to jest jakieś, jakieś uproszczenie. I ja zawsze kochałem horrory. W wieku, nie wiem, dwunastu, trzynastu lat przeczytałem pierwsze książki Kinga, Grahama Mastertona, Jamesa Herberta i, i zwariowałem, i, bo myślałem sobie, że sam chcę tworzyć takie historie i marzyłem o tym, że zostanę polskim Stephenem Kingiem, tak mnie kiedyś zresztą nazywano, ale że będę autorem poczytnych horrorów, a po latach okazało się, że niezbyt się do tego nadaje i w konsekwencji tego zostałem autorem powieści obyczajowych.
A spodziewał się Pan tak ogromnym zainteresowaniem ludzi, bo jednak nagrodę Pan dostał, Nike, ale również nagrodę Gdyni. I tutaj już się naprawdę skrzydła rozwinęły i o tym będziemy też również za chwilę rozmawiać. Czy spodziewał się Pan również takich ogromnych nagród?
Znaczy, ja, ja nie chcę, ja nie chcę być tutaj nieprzyjemny, ale nagrody Nike i nagrody Gdyni ja się ciągle spodziewam, bo ich nie dostałem. Byłem nominowany do nich kilkukrotnie. Dostałem paszport polityki, dostałem nagrodę Zajdla, dostałem nagrodę za książkę roku Lubimy Czytać i czy się spodziewałem? I tak i nie, bo Ja, li, ja, ja liczyłem oczywiście, że gdy zacznę pisać, świat mnie natychmiast doceni, a trzeba było piętnastu lat pracy, aby to zrobił. Także te nagrody przyszły, kiedy myślałem, że już mnie nie spotkają. Ale ja, mówiąc zupełnie szczerze, mam świadomość wartości mojej pracy i uważam, że takie powieści jak Inna dusza albo Kult na nagrody zasługiwały i dostały je i super, nie? Rzadko kiedy <laughs> świat życzliwie i sprawiedliwie reaguje na moją twórczość, tym razem to się, to się udało.
Ale również pochodzi pan z malowniczego Krakowa i również niedawno sama również śledziłam program jak One, Kobiety Kultury i również prowadził pan ten program w...
Tak, bardzo. Ja, ja byłem autorem tego programu, to znaczy tam wszystko było moje. Koncepcja, wywiady, wszystko oczywiście przygotowałem z ekipą, ale no nie byłem tylko facetem, który zadaje pytania.
Mhm. Ale naprawdę był to świetny program, sama go również śledziłam.
Dziękuję.
No i również serdecznie pozdrawiam, mam dla pana również pozdrowienia od pani Uli Grabowskiej, która też pojawiła się w jednym z odcinków, no i również ostatnio wspominałyśmy nawet odcinek.
O! Była tak. Super, super. Proszę też pozdrowić.
Oczywiście przekażę. No i właśnie jak to wyglądało za kulisami? Czy było tak malownicze właśnie jak w telewizji, czy czasami trzeba było coś obciąć jednak z tego?
Wie pani, wie pani co? Po pierwsze, praca na planie jest bardzo nudna. I my, żeby nagrać taki dwudziestominutowy odcinek, spędzaliśmy pół dnia. Więc było to dosyć, dosyć wyczerpujące, ale, ale bardzo kreatywne, bardzo twórcze i z reguły jest tak, że ja tak pracowałem, że kręciliśmy dwa razy więcej materiału niż wchodziło. Z tego względu, że gość czasem odpowie bez sensu. Ja coś źle, źle zrobię. Wątek pobiegnie w, niezła, w niedobrym kierunku. Także powiedzmy, jeżeli ten program trwał trzydzieści minut, dwadzieścia pięć jakoś tak, to myśmy mieli jakąś godzinę materiału. Niekiedy ośmielę się przytoczyć pewną anegdotę, która jest dla mnie ważna, bo rozmawiałem z panią Anną Polony, z wielką, wspaniałą Anną Polony. Pani już w wieku podeszłym przyszła bardzo, ale wspaniały, żywy umysł, wspaniały człowiek, byłem zachwycony. Odbyliśmy tę rozmowę i kiedy podziękowałem za nią, to ona, nie, nie mogę mówić ona, to pani Polony, popatrzyła tak na mnie i powiedziała, ale to już wszystko? Ja chciałam jeszcze powiedzieć, dlaczego mojego teatru już nie ma. I ja wtedy skrzyknąłem całą ekipę z powrotem i nagraliśmy jeszcze to, tę, tę jej piękną, wzruszającą wypowiedź, która po montażu znalazła się gdzieś tam w środku odcinka. Nikt, nikt się nie domyślił oczywiście, że to zostało nagrane potem i to, to, to spotkanie, to wyznanie bardzo mocno pamiętam. Czasem mi się zdarza panią Annę spotkać w rejonach Starego Kleparza i wy, wy, wymienić uprzejmości. Wielki, wspaniały człowiek. Dla takich chwil, dla takich ludzi robimy ten program.
Naprawdę warto obejrzeć program, bo praktycznie każdy odcinek obejrzałam i każdy naprawdę potrafi wzruszyć.
Dziękuję.
No i również można czasami, czasami cały czas obejrzeć powtórki tego programu. No ale również tutaj się kryje czasami złość. Jak sobie radzi Pan z hejtem? Czy spotkał się kiedyś Pan z hejtem? Bo jednak jako pisarz czasami może tak być.
Och, tak, tak, ja dostaję czasem w łeb. Dostaję czasem w łeb, ale znoszę to dosyć dobrze. Ja mam bardzo twardą skórę i też tę cechę, która przydaje się w znoszeniu hejtu, mianowicie nie czytam komentarzy na swój temat. To znaczy najczęściej po prostu nie wiem, co o mnie mówią i na dobre i na złe, i to naprawdę pomaga, pomaga w życiu. Spotkałem się parę razy z jakąś taką niechęcią, nienawiścią, hejtem, nie? I reagowałem spokojem. Natomiast tu muszę powiedzieć, że ja nie zgrywam twardziela, tylko ten hejt był jakiś taki miękki, nie? To znaczy parę osób napisało, żebym, nie wiem, skoczył z budynku, albo że jestem głupim kutasem, albo coś takiego, nie? Czasem to były bardziej zmasowane wypowiedzi, ale um, jest taka dziewczyna Maja Staśko, ja nie przepadam za jej działalnością, ale ona doświadcza bardzo dużo hejtu i nawet go wydrukowała taką białą księgę tych wpisów nienawiści, które dostaje. I ja się z czymś takim nie zetknąłem, to znaczy skala, hejt, którego ja dotyk, doświadczyłem, to ma może, nie wiem, jest w skali trzy, a hejt, który doświadczyła Maja Staśko, to jest skala sto. I ja nie wiem, jakbym sobie poradził z taką zmasowaną nienawiścią, gdyby mi codziennie, nie wiem, sto osób pisało, że powinienem skończyć ze sobą, albo że, że przyjdą i zabiją mi dzieci. No, nie, tu, tutaj nie mam, nie mam tej wiedzy, może kiedyś się dowiem.
No i cóż można więcej powiedzieć? Jest Pan już znany praktycznie w całej Polsce. No bo jednak te tysiące...
Byłem, byłem nawet, byłem <laughs> nawet w tym, w Koszalinie, tak, znają mnie wszędzie. Ale proszę mi wierzyć, że, że ja, to jest taka popularność, która nie uwiera.
No i można powiedzieć...
No. Mogę iść, jak jadę tramwajem, to mam spokój.
No właśnie, tutaj się właśnie też kłania pytanie, czy jak był Pan również w tych bardziej czasach troszeczkę do tyłu rozpoznawany, bo jednak e, taka bardziej działalność, gdzie każdy do, podchodzi czasami po zdjęcie, bardziej e, tak wie, podejdzie, tak wiadomo, bo to jednak nie jest cały czas, nie jesteś cały czas znany, jak to właśnie większość ludzi mówi. No i właśnie, czy Pan się spotkał czasami z tym, że ktoś do Pana podszedł po zdjęcie lub po autograf?
No to tutaj muszę zareagować nieskromnie, to się cały czas dzieje.
I dzieje się coraz częściej, ale w zabawny sposób, bo parę lat temu, inaczej, jakieś dziesięć lat temu ludzie stosunkowo rzadziej podchodzili, gratulowali książek, byli mili. Okej. Okay. Jak zacząłem robić w telewizji w dwa tysiące szesnastym roku, no to podchodzili i bardziej mnie kojarzyli z programami. Mówili o tych programach, gratulowali ich albo coś, coś tam, albo nie gratulowali, tylko mówili coś innego. A potem stworzyłem taką postać w internecie czarnego coacha. Jest taka humorystyczna figura, bo opowiadam okrutne dowcipy. I ten coach jakoś zdobył <laughs> wielką popularność. I, i teraz, i teraz jak ktoś do mnie podchodzi, tylko cześć coachu, nie? I, i, i tak to, tak to wygląda, także największą taką rozpoznawalność przyniosła mi moja kreacja w internecie.
No i to chyba tak bardziej właśnie bardzo dużo ludzi pana pokochało. No i ja również.
Ja, ja, ja nie wiem, czy ja muszę być kochany, <laughs> jeśli jestem tak bardzo kochany.
No ale tak bardziej niektórzy naprawdę, z tego co wiem, to naprawdę pana książki nadal czyta, bo tego nie da się raz przeczytać. No i również odcinków też nie da się raz obejrzeć.
No, ja narobiłem swoje i, i jeżeli ktoś chce obcować z moją twórczością, to ma trochę przed sobą.
No to na pewno będę śledziła nadal, tak jak śledziłam.
Mhm.
I bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Kilka minut, ale streściliśmy chyba y, pana nie całe życie, ale streściliśmy. Mam nadzieję, że się podobało.
Mi również. Proszę, wszystkiego dobrego pani życzę.
Ja również dziękuję. Życzę jeszcze tygodnia. <laughs>
Jeszcze tygodnia. Środa to mały piątek. Trzymajcie się, pa.